Zapraszamy, zapraszamy. Zapraszamy do pana. Szanowni Państwo, nazywam się Krzysztof Bujak, jestem redaktorem naczelnym Dziennika Wschodniego. Bardzo chciałem Państwa serdecznie powitać na kolejnym naszym już losowaniu w loterii Mieszkanie za czytanie. Tym razem mieszkanie będziemy mogli wręczyć, przekazać komuś, kto wygra naszą loterię dzięki spółce T B V.
Prosimy bardzo intensywnie przemieszać
To może drugą, ja potrzymam torbę.
O. No dobra. Może być to? Może być to.
Musi być honor ciągnięta.
Sprawdzamy.
Proszę patrzeć Pani Aniu na, na, na ręce.
Werble.
Pani, no tak, żeby, tak, żeby wszyscy widzieli.
Danuta Lechowska.
Brawo! Czy ta pani jest tutaj może? Jak jest, to na pewno już za mało.
Zemdlała. Bardzo proszę.
Dziękuję Państwu serdecznie za udział w loterii. No tym, którym się nie udało, zapraszam do kolejnej, bo pewnie dogadamy się jeszcze z naszą przesympatyczną spółką T B V na kolejne mieszkanie. A wszystkim życzę dzisiaj dużo emocji podczas meczu Polaków z Portugalią. Trzymajmy kciuki. Do boju, Polacy. Dziękuję serdecznie.
Do widzenia.
Chodź.